Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku. Pogoda miała być wspaniała, nie jest źle, bo już przestało padać. Za chwilę przetestuję wakeboarding. Jest ze mną Staszek, witam cię serdecznie.
Cześć.
Widzę, że już uszykowałeś dla mnie sprzęcik. Powiedz mi, co będziemy potrzebowali.
Tak, cały sprzęt jest. E, czyli tak, w takie dni, kiedy nie jest, nie, nie ma dużego słońca, potrzebujemy pianki, która troszkę nam pozwoli zachować więcej ciepła, gdy będziemy w wodzie.
Mhm.
Dla początkujących to jest ważne, ponieważ e, spędzimy trochę czasu w tej wodzie. Po, na, na, na początku, tak.
No niestety, podejrzewam.
E, potrzebujemy kask, jest bardzo przydatny, ponieważ jak zobaczycie później, e, będzie dużo przeszkód, e, w które przypadkiem czasami możemy zahaczyć, jeśli, jeśli jeszcze się uczymy i, i jesteśmy na początku swojej ścieżki. Później też jak już robimy jakieś trudniejsze ewolucje, więc kask jest bardzo ważny.
No ja myślę, że podziękuję z tych przeszkód dzisiaj.
Dzisiaj może tak, ale może następnym razem.
<laughs>
Bardzo ważny jest kapok, który po prostu będzie nas utrzymywał na powierzchni wody, kiedy, kiedy będziemy siedzieć.
Mhm. Okej.
Deska to jest sama deska, sprzęt naszej całej, jakby centrum naszej całej zabawy. Ona, ona też jest wypornościowa, więc spokojnie nas unosi kapok, unosi nas deska na wodzie.
O, spoko.
Mamy wiązania, w tym przypadku są to wiązania sznurowane. Deska jest zrobiona z rdzenia z drewna, reszta to laminat i już grafika jest, jest dowolna w zależności od producenta.
Mhm. A czy jest tutaj jak na snowboardzie? Bo widzę prawa noga tutaj z przodu. Rozróżnia to się też? Prawa, lewa, czy obojętnie?
Nie, tak naprawdę to jest symetryczna deska.
Aha.
Jesteśmy, mamy w kaczuchę ułożone wiązania, więc des, na desce możemy pływać i lewa z przodu, i prawa z przodu.
Okej, rozumiem.
Mhm.
No dobrze, sprzęt jest, tak więc pozostaje się przebrać i udać się na miejsce, gdzie znajduje się wyciąg.
Jasne, do dzieła.
Ja już jestem, jak widzicie, przebrany i pora jeszcze założyć dechę. Powiedz mi, Staszek, od czego tu zaczniemy? Jest pomościk.
Yy, tak, no i jako że jesteś pierwszy raz, to ty jesteś na etapie tak jak każdy, czyli nie wiesz, co się będzie teraz działo.
Kompletnie.
Gdzieś tam widziałeś może w internecie czy, czy z brzegu, jak to wygląda, ale tak naprawdę jak jesteśmy sami, jak sami mamy to zrobić, to wszystko in, inaczej już się w głowie układa, więc najważniejsze jest to, że jesteś ubrany, masz cały sprzęt na sobie, załóż kask proszę, żeby o tym nie zapomnieć.
Mhm. Spoko. Okej.
Czyli co? Teraz zapniemy dechę, deskę za założymy na platformie tutaj pływającej, żeby było bliżej, żeby wejść do wody później i, i zaczniemy instruktaż.
Mhm. Wchodzimy już.
Wchodzimy, no. Nie ma czasu do stracenia.
A nie jest zimna woda?
Nie, woda jest nagrzana, tutaj jest płytko, więc możesz wbijać się do wody.
Tak.
Najgorszy moment to jest, jak jeszcze człowiek nie jest mokry.
Tak, ale już później się przyzwyczaisz, będzie ok. I co, zimno?
No. <laughs> Nie, tak średnio bym powiedział.
Średnio.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No. I teraz ca cały, cały ty.
Daj mi chwilę.
Okej.
Zostawcie łapkę w górę za te poświęcenia. Po raz kolejny będę pływał w Malcie. Już wcześniej przypadkiem przy kajakach.
Nie zamarzniesz. Okej. I ze spokojem. Wszystko ciebie unosi. Ciebie unosi ciebie deska, unosi ciebie kapoczek.
A ta deska ma tak być, czy mam starać ją w dół dać?
Tak jest ok. Lekko palce do wody. O, ale lekko, bez przesady.
Płynę wtedy.
I ze spokojem. Jesteś już oswojony z deską, ze sprzętem, jest ok, nie topisz się. Oswojony?
No, ale nie wyobrażam sobie, żebym wstał.
Wszystkie, wszystko tobie pokażę, wszystkiego cię nauczymy. Dobra, trzymaj drążek. I teraz bardzo ważne.
No.
Deska musi być zawsze w poprzek do kierunku jazdy podczas startu z wody.
Czyli tak jak teraz.
Tak jak teraz. Proste ręce.
Od razu prosto.
Dokładnie. Lekko ugięte kolana. I w takiej pozycji będziemy startować. Lekko przekręć jeszcze deskę, żeby była w poprzek do tamtego słupa. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Ok, w takiej pozycji będziemy startować. Proste ręce. Cały, mocno proste, zablokowane proste ręce. Dokładnie. E, Jedziemy dwie trzy sekundy w wodzie w poprzek. Wyciąg się rozpędza. I kiedy...
Czyli jak napnie się lina na maksa, to wtedy wstaję.
Jeszcze nie. Jak ona cię zacznie ciągnąć i się rozpędzi, to biodra tobie wyjdą nad wodę i wtedy możesz wstawać i się przekręcać, dobrze? Przekręcasz, żeby noga prowadząca, w twoim przypadku prawa, była z przodu, e, równomiernie ciężar ciała nad deską, e, biodra nad deską i nie wychylamy się ani do przodu, ani do tyłu. Ja teraz idę po pilot. Ok, gotowy?
Nie. <laughs> To już idzie?
To już idzie, zaraz nie będzie chciał wychodzić z wody.
No dobra.
Tak to zawsze jest. Dobra, proste ręce. Proste ręce i powoli, powoli startujemy. I wstawaj. Ładnie, Jonasz, tylko wiesz, całe pięć metrów. Problem jest taki, że za bardzo usiadłeś i się przyciągnąłeś. Proste ręce i nie siadamy.
Dobra, lecimy dalej, tak?
Lecimy dalej, no.
Jak teraz wyjść? O nie, zapadam się. Aha. Czyli jazda na snowboardzie mocno pomaga tutaj.
Pomaga.
Oh. Myślałem, że mam kondycję, jednak nie mam.
Jak Jonasz, jak wrażenia?
No wrażenia super, widzę tylko jeden minus tej pasji, jest to pogoda.
Jasne.
Dzisiaj była średnia, ale dałem radę, już się przebrałem, jest mi trochę cieplej. No ale teraz porozmawiajmy o plusach przede wszystkim, bo ich niewątpliwie jest pełno. Przede wszystkim, jak dla mnie jest plus taki, że bardzo szybko można to ogarnąć. dziesięć minut i byłem w stanie już, jak widzieliście pewnie na nagraniach, bez problemu płynąć, nawet z jedną ręką sobie później radziłem, więc super. Później nawet się zastanawiałem nad hopami, no ale jak zobaczyłem, że półtora metra to ma wysokości, no to odpuściłem, bo <laughs> nie ten poziom na pewno.
Tak. Zostawmy to na później. No ten sport jest bardzo, bardzo łatwy. Wystarczy po prostu słuchać tego, co, co mówią operatorzy, instruktorzy, zrobić po kolei te wszystkie kroki i pojedzie się, się w pierwszej, w pie-, po pierwszym razie już się będzie czuło satysfakcję, już się będzie jechało.
Mhm.
Więc to jest naprawdę proste.
No tak, dokładnie. A to jest też fajne, no, że przychodzę tutaj tak naprawdę z niczym, bo dostaję wszystko.
Mhm.
Mam dechę, sprzęt, pełne wyposażenie, wskakuję do wody i mogę płynąć, nie?
Tak. Dokładnie.
E, może zdradzisz też, jak to cenowo w ogóle wygląda?
Yy, wiesz co, u nas jest w tygodniu do szesnastej trzydzieści pięć złotych plus dziesięć złotych za deskę yy, oraz yy, w weekendy i po szesnastej w ciągu tygodnia czterdzieści złotych plus dziesięć złotych za deskę, czyli pięćdziesiąt złotych yy, mamy cały komplet i mamy piętnaście minut pływania minimum.
Mhm.
Jeśli się trafi nam taka pogoda jak teraz, jest mniej chętnych, więc w cenie tych pięćdziesięciu złotych możemy popływać całą godzinę tak naprawdę.
Aha. Powiedz mi, jak to się w to wkręci, są jakieś zawody na przykład?
Tak, w Polsce ten sport jest już bardzo popularny.
Mhm.
Jest to nadal najszybciej rozwijający się sport wodny na świecie.
O.
Mamy w samym centrum Poznania mamy jeden taki wyciąg z dwoma słupami, ale w promieniu pięćdziesięciu kilometrów jest przynajmniej sześć siedem kolejnych takich samych wyciągów.
Mhm.
Więc jeśli mamy tylko takie, taką zajawkę, że chcemy wejść spróbować, to naprawdę jest, jest możliwość. Jeśli chodzi o zawody, to teraz mamy w, w Stawikach, to jest w Sosnowcu, Są Mistrzostwa Europy i Afryki, więc, więc w ten weekend, więc będzie się działo, to będzie międzynarodowe.
Mhm. A powiedz mi, na czym te zawody polegają?
Tam w Sosnowcu jest już wyciąg z czterema, z pięcioma słupami, jeździmy w kółko, jest dużo więcej przeszkód, robimy najlepszy przejazd, robimy triki z kickerów, z, ze sliderów i, i jest oceniany przez tam sędziów.
Powiedz mi jeszcze taką rzecz, bo ja gdzieś tam w internecie widziałem, że nie tylko za wyciągami ludzie na deskach sobie śmigają, mhm. ale też na przykład za motorówką. To jest ten sam sport ciągle jeszcze?
Tak, to znaczy za motorówką był, to był pierwszy, to był pierwszy sposób jazdy na desce po wodzie. Najpierw wiadomo były narty, a później drogą ewolucji to się przeniosło na deskę i za motorówką najpierw się pływało. Cały czas jest to bardzo, bardzo popularne za motorówką, mhm. ale minus jest taki, że jest to po prostu bardziej kosztowne.
Powiedz mi, Staszek, jak ty się w ogóle o tym dowiedziałeś?
Wiesz co, ja zacząłem tą przygodę sześć lat temu, kiedy w, w miejscowości Śrem, to jest właśnie pięćdziesiąt kilometrów od Poznania, e, młody student otworzył swój wyciąg, zaraz po studiach e, otworzył swój wyciąg pierwszy.
Mhm.
E, ja byłem bardzo tym, tym zapalony, podobało mi się, mi się to. Pierwszego dnia, e, pierwszego dnia poszedłem i były darmowe pływania, popływałem sobie. E, on szukał akurat operatorów, e, więc, więc zapytał, czy, czy nie chce się to nauczyć, czy nie chce operować.
Mhm.
Ja się zgodziłem i, i tak się zaczęła tam przygoda właśnie z wake park, z wake parkiem, z wakeboardingiem i od tego czasu wakacje sobie operuję, zajmujemy się wyciągami i, i, i działamy w tym sporcie.
Mhm. A zawsze mnie też ciekawi taka rzecz, ja lubię się pośmiać, myślę, że jak każdy.
Mhm. Tak.
Powiedz mi, czy w tej pracy zdarzają się jakieś śmieszne akcje?
Dużo ludzi, w sensie dużo dzieci i, i gdzieś tam jak ktoś ma trochę dystansu do siebie, to z chęcią wskakują i na brzuchu sobie płyną. Trzymają się drążka, płyną na brzuchu.
Aha.
E, to trzeba, to jest śmieszne, czasami komuś tam majtki spadają, więc, <laughs> więc jest zabawa.
Kurde, mogłem spróbować.
E, tak, no staramy się, wiadomo, wszystko robić e, gdzieś tam, żeby było w, w ramach bezpieczeństwa, bo wiadomo, to jest woda, e, to są prędkości, to jest już sport ekstremalny, więc wszystko trzeba nad wszystkim czuwać i, i w miarę tam z rozsądkiem e, podchodzić, żeby gdzieś nie, nie prowokować niebezpiecznych sytuacji.
Mhm. Tak, tak, tak. Mhm. A powiedz mi, kobiety również często tutaj się pojawiają?
Tak, dziewczyny są bardzo silnym tutaj elementem wake parku, bardzo chętnie przychodzą.
O.
E, mamy, u nas pracują trzy, trzy operatorki, e, które same pływają, robią tam triki z przeszkód, salta, nie salta, więc, więc są też bardzo mega wkręcone w ten sport, więc jak najbardziej dziewczyny tutaj też, też łapią tego bakcyla.
Mhm. O kurczę. Ja myślę, że troszeczkę już ten temat wyczerpaliśmy. Na pewno się dowiedzieliście bardzo dużo informacji, przede wszystkim od Staszka, bo ja dzisiaj tutaj byłem kompletnie zielony.
Mhm. Ale poszło to bardzo dobrze, jak na pierwszy raz jest, jest naprawdę bardzo fajnie i tak naprawdę każdy, kto przychodzi, Yy, zrobi w piętna-, pierwsze piętnaście dwadzieścia minut właśnie takie coś jak ty, czyli pojedzie, pojedzie prosto, yy, i na drugiej lekcji będziemy tłumaczyć później zakręty i, i dalszy ciąg całej zabawy.
Tak, jestem bardzo też zadowolony. Mhm. Mhm. A czy pewnie jest zdziwienie często u wszystkich osób, nie?
Tak, ludzie, ludzie bardzo są zdziwieni, że to tak naprawdę jest łatwe.
Że ogarnęli temat szybko.
No.
I na sam koniec jeszcze, Staszek, chciałbym, żebyś zachęcił naszych widzów do pojawienia się właśnie w takich miejscach. No i żeby w ogóle zobaczyli, co to jest, jak to wygląda.
Mhm. No, w tym odcinku na pewno zobaczyliście, jak, jak fajny jest ten sport, jak łatwo go się, go się nauczyć, złapać bakcyla. Yy, nie ma tutaj co, co, co wiele zachęcać tak naprawdę, bo, bo jeśli lubisz wodę, jeśli lubisz kontakt z wodą, jeśli lubisz wysiłek fizyczny, bo tutaj można, tak jak sam poczułeś, e, mały fitness sobie zrobić, tak?
Tak. Kondycję trzeba mieć.
Mm, więc, więc przychodźcie i będziemy razem robić progres. Zapraszamy.
Staszek, raz jeszcze dzięki wielkie za pomoc, za super instrukcję.
Dzięki wielkie, Jonasz.
Bardzo mi się podobało i na pewno jeszcze tutaj Cię odwiedzę z moimi znajomymi.
Cieszę się.
Hej!
Hej. Hej.
Kolejny odcinek za nami. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach oczywiście, jakie kolejne pasje mam sprawdzić, a komu mało, niech wbija na mój Instagram znajdź pasję. Do zobaczenia wkrótce. Cześć! Dobra. Idziemy? Dobra, jeszcze raz. Nie ma słonej wody, więc spoko. Ja już...
I jak Jonasz, jak wrażenia?
A, to już idziemy, tak? Tak. Jest wysoko, jest kurde wysoko. To już się kameruje. Do robienia? Ale jeżeli chcecie... Ale, ale, ale. Kolejny odcinek za nami. Mam nadzieję, że... Le, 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 le. Zawsze za pierwszym razem wychodzi, a później nie. Kolejny odcinek za... Jest grzyweczka, jest dupeczka. Dlaczego trzeba aż o czterech rzeczach powiedzieć?